Mesjasz przyjdzie do narodu żydowskiego. Więc przyczyną główną antysemityzmu i najważniejszą jest nienawiść diabła do narodu żydowskiego, dlatego że on sobie myśli, że jak Żydów zniszczy, to Jezus nie przyjdzie.
Jeżeli uważa się, że jest się przyjacielem Polski, bo to było Polin, jeżeli się uważa, że tutaj byli, że myśmy byli ich sąsiadami, nasi przodkowie byli ich sąsiadami, to wiecie, co się oczekuje od sąsiadów, czego się oczekuje od przyjaciół? Że wstaną, że będą wsparciem, że będą stać. My możemy widzieć w internecie i wśród tych znajomych, których Bóg nam dał, że po prostu oni wręcz wypatrują, czy my w Polsce stajemy za nimi. Oni wręcz wyglądają tego, to jest coś takiego ponadnaturalnego. Oni tego od nas po prostu oczekują, wyglądają, jakby liczą na nas. I ja wierzę też, że w tym czasie Bóg też patrzy na to, kto staje za jego narodem. Bo dzisiaj w mediach, w polityce, w po prostu tym wirze okoliczności informacyjnej burzy, nawet wierzącym jest trudno zobaczyć prawdę o tych Bożych obietnicach, bo świat zaciemnia i zagłusza i po prostu przeciwstawia się temu. I o wiele bardziej my potrzebujemy stanąć. Ja wierzę, że Bóg też robi monarchii, kto staje dzisiaj za jego narodem. Kto staje dzisiaj za jego narodem w Lublinie. Kto staje dzisiaj w Polsce za jego narodem.
Naprawdę kluczowa.
Chciałbym jeszcze
W imieniu narodu polskiego.
Ta cała, Boże, demoniczna atmosfera, która tutaj otworzyła drogę do Holokaustu, ona musi odejść i ona teraz odchodzi, Boże, dlatego że Ty powiedziałeś, że nie potrzebujesz wielu, aby zwyciężyć. I Ty nie potrzebujesz wielu, aby tą atmosferę stąd zabrać. Ty nie potrzebujesz wielu, Boże. I niech ta atmosfera odchodzi z naszych domów, rodzin, kościołów. Niech z nim odchodzi całe przekleństwo, całe zamieszanie.